A metformina może i kontroluje cukier we krwi, ale nikt nie mówi, że może również wywoływać poważne niedobory u osób stosujących ją przez długi czas. Co gorsza, wielu boryka się z trudnościami w kontrolowaniu cukrzycy i nawet nie podejrzewa, że prawdziwym problemem jest brak prostych witamin, które, gdy zostaną uzupełnione, dają równie zaskakujące efekty jak sam lekarz. Zanim do tego przejdziemy, skomentuj poniżej, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer jeden. Witamina B dwanaście. Przekonanie, że wystarczy kontrolować poziom glukozy, by czuć się bezpiecznie, jest jednym z najgroźniejszych błędów, jakie obserwujemy w gabinecie. Poziom cukru we krwi może wyglądać pięknie na badaniu, podczas gdy wewnątrz ciało powoli się załamuje z powodu braku jednego, niezbędnego składnika odżywczego. Witamina B dwanaście nie obniża cukru we krwi, ale jej brak niszczy nerwy, siłę mięśni, równowagę, pamięć i samodzielność. Wielu nadal przyjmuje leki z ufnością, nie wiedząc, że podstawa układu nerwowego jest po cichu niszczona. Ciało wysyła subtelne sygnały, początkowo niemal niewidoczne. Kiedy się je zauważy, uszkodzenie jest już faktem. Jest to rodzaj prawdy, którą niewielu mówi jasno. Nie dlatego, że nie wiedzą, ale dlatego, że prawie nikt nie jest gotów jej usłyszeć. To, co prawie nigdy nie jest wyjaśniane, to fakt, że metformina, niezbędna dla wielu, stopniowo zmniejsza wchłanianie witaminy B dwanaście w jelitach. To nie jest rzadka możliwość, to przewidywalna konsekwencja długotrwałego stosowania. Z każdym rokiem zapas tego składnika odżywczego wyczerpuje się jak bateria, która nigdy nie jest ładowana. Pacjent czuje się słaby, niestabilny, ma skurcze, drętwienia, zaniki pamięci, ale uważa, że to tylko sprawy wieku lub sama cukrzyca. Ta błędna interpretacja jest kosztowna, ponieważ nie chodzi o wiek. Chodzi o głęboki niedobór żywieniowy. Problem, który nie pojawia się w glukozie, ale pojawia się w życiu. Witamina B dwanaście jest jednym ze składników odpowiedzialnych za ochronę nerwów przed stanami zapalnymi i uszkodzeniami. Bez niej nerwy stają się jak odsłonięte przewody, przekazując bodźce w zniekształcony sposób, powodując mrowienie, pieczenie, utratę czucia w stopach i dłoniach. Jest to dokładnie ten rodzaj objawów, które wielu automatycznie przypisuje neuropatii cukrzycowej. I tu tkwi pułapka. Nie każda neuropatia wynika tylko z cukrzycy. W wielu przypadkach jest ona nasilona lub nawet spowodowana niedoborem B dwanaście. Oznacza to, że pacjent leczy problem, wyobrażając sobie, że jest to coś innego. A w międzyczasie prawdziwa przyczyna nadal postępuje, nie będąc zwalczana. Niewielu jest instruowanych, aby badać poziom witaminy B dwanaście przynajmniej raz na rok, gdy stale przyjmują metforminę. Powinno to być zasadą, a nie wyjątkiem.
Ponieważ gdy niedobór utrzymuje się zbyt długo, ryzyko to nie tylko mrowienie. Istnieje realne ryzyko zmian poznawczych, trudności z koncentracją, niestabilności podczas chodzenia, a nawet stanów przypominających wczesną demencję. Wszystko to może wystąpić nawet u osób zdyscyplinowanych w kwestii glukozy. To jeden z największych paradoksów nowoczesnej cukrzycy. Kontrolowane liczby na papierze i cicha degeneracja w ciele. Witamina B dwanaście nie jest produkowana przez organizm. Musi obowiązkowo pochodzić z diety lub suplementacji. Występuje głównie w produktach pochodzenia zwierzęcego. Czerwone mięso, zwłaszcza wątroba wołowa, jest jednym z najbogatszych źródeł. Ryby, takie jak sardynki, tuńczyk i łosoś, również oferują doskonałą ilość. Jajka, mleko, jogurt i sery uzupełniają tę listę wiarygodnych naturalnych źródeł. Ci, którzy ograniczają te pokarmy z obawy przed tłuszczem lub cholesterolem, często nie wiedzą, że rezygnują z niezbędnego składnika odżywczego dla układu nerwowego. I tu obala się kolejne tabu. Wykluczenie tych produktów bez strategii może być znacznie bardziej kosztowne niż włączenie ich z umiarem. Dla tych, którzy mają ograniczenia dietetyczne lub trudności z wchłanianiem jelitowym, suplementacja staje się konieczna. Istnieją różne formy witaminy B dwanaście: cyjanokobalamina, metylokobalamina i hydroksykobalamina. Metylokobalamina jest jedną z form najlepiej przyswajanych przez organizm, zwłaszcza u osób ze zmianami neurologicznymi. Suplementację można prowadzić drogą doustną, podjęzykową lub iniekcyjną, w zależności od stopnia niedoboru. W cięższych przypadkach tylko droga iniekcyjna jest w stanie odwrócić objawy. To nie jest przesada, to postępowanie kliniczne oparte na dowodach. Pora spożycia witaminy B dwanaście również ma znaczenie. Ponieważ jest to witamina, która bezpośrednio uczestniczy w produkcji energii komórkowej, jej stosowanie jest bardziej wskazane rano. Przyjmowana wieczorem może powodować pobudzenie u niektórych osób. B dwanaście można przyjmować z jedzeniem lub bez, bez istotnego uszczerbku na wchłanianiu u osób, które nie mają poważnych zaburzeń trawiennych. Najczęstszym błędem jest przyjmowanie witaminy przez kilka tygodni i odstawienie jej, gdy tylko objawy ustąpią. Uzupełnianie w wielu przypadkach musi być utrzymane w sposób ciągły tak długo, jak długo trwa stosowanie metforminy. Teraz prawda, która prawie nigdy nie jest mówiona wprost. Istnieją pacjenci, którzy leczą glukozę z absolutną surowością, ale zmierzają do fizycznego uzależnienia z powodu braku ochrony układu nerwowego. Nie z powodu świadomego zaniedbania, ale z powodu braku informacji. Ślepota tutaj nie dotyczy oczu, ale dostępu do właściwej wiedzy. Ciało traci odpowiedź mięśniową, chód staje się niepewny, refleksy maleją, a wszystko jest przypisywane czasowi. Czas nie powoduje niedoboru witaminy.
Zaniedbanie powoduje. I to ma proste rozwiązanie, gdy zostanie wcześnie wykryte. Dieta bogata w B dwanaście nie musi być skomplikowana. Porcja wątróbki raz na tydzień, jajka co drugi dzień, ryby co najmniej dwa razy na tydzień, mleko i jego przetwory zgodnie z tolerancją już oferują solidną bazę żywieniową. Obawa, że te pokarmy pogorszą cukrzycę, nie utrzymuje się, gdy są spożywane z poradą i równowagą. Cukrzycę pogarsza niekontrolowana dieta, a nie wysokiej jakości odżywianie. Wykluczenie B dwanaście z rutyny z powodu strachu jest jak wyciągnięcie oleju z silnika w nadziei, że samochód będzie lepiej jeździł. W tym momencie należy skierować bezpośrednie zaproszenie. Ci, którzy są zmęczeni próbami kontrolowania cukrzycy, próbami i porażkami, pustymi obietnicami i powtarzającymi się frustracjami, napiszcie teraz w komentarzach: pokonam cukrzycę. To zdanie nie jest magiczne, ale niesie ze sobą decyzję. Każdy komentarz zostanie potraktowany z szacunkiem, ponieważ reprezentuje kogoś, kto się nie poddał. Udostępnienie tego wideo komuś z rodziny może być gestem, którego brakowało, aby uniknąć cichych uszkodzeń. Teraz, gdy to oświadczenie zostało złożone, alert trwa. Witamina B dwanaście ma również bezpośredni wpływ na produkcję komórek krwi. Jej niedobór powoduje zdradziecki rodzaj anemii, która początkowo nie krwawi, nie boli, ale kradnie siłę, energię i witalność. Pacjent odczuwa brak tchu przy małym wysiłku, traci wytrzymałość fizyczną i nie potrafi wyjaśnić dlaczego. Glukoza może być pod kontrolą, ale energia znika. Wielu otrzymuje diagnozę osłabienia, podczas gdy w rzeczywistości mają głęboki niedobór podstawowego składnika odżywczego. Tej anemii nie leczy się żelazem. Tylko B dwanaście ją leczy. Inną mało dyskutowaną kwestią jest to, że starzenie się naturalnie zmniejsza kwasowość żołądka, co ma kluczowe znaczenie dla prawidłowego wchłaniania witaminy B dwanaście z pożywienia. Dodanie tego czynnika do ciągłego stosowania metforminy tworzy idealny scenariusz do trwałego wystąpienia niedoboru. Dlatego po pewnym wieku nie wystarczy tylko spożywać pokarmy bogate w B dwanaście. W wielu przypadkach suplementacja staje się fizjologiczną koniecznością, a nie wyborem. Opieranie się temu z powodu uporu lub strachu to igranie z własną przyszłą samodzielnością. Numer dwa. Witamina D. Ludzkie ciało to maszyna zaprogramowana do przetrwania, ale jest też głęboko zależna od światła. Nie tylko od światła, które ogrzewa skórę, ale od tego, które po cichu aktywuje w nas całe systemy. Wśród tych systemów jest jeden, który niewielu bezpośrednio kojarzy z cukrzycą. Oś hormonalna, która reguluje produkcję insuliny i wrażliwość komórek na glukozę. A w centrum tej maszynerii znajduje się coś, co wydaje się proste, ale czego może brakować u więcej niż połowy osób z cukrzycą typu dwa – witamina D.
Nie chodzi o jakąkolwiek witaminę. Chodzi o hormon zdolny do bezpośredniego wpływania na to, jak organizm reaguje na insulinę. Kiedy poziomy są niskie, nawet małe ilości glukozy powodują dekompensację. Skoki stają się częstsze, insulinooporność się pogarsza i z czasem leczenie wydaje się już nie działać tak samo. To prowadzi wielu do przekonania, że choroba się pogarsza, podczas gdy w rzeczywistości brakuje niezbędnego składnika, który nigdy nie został oceniony z należytą uwagą. Witamina D nie jest tylko dla kości. To jedno z największych ograniczeń tradycyjnego spojrzenia na zdrowie. Działa ona jako precyzyjny regulator układu odpornościowego, zapalnego i hormonalnego. I właśnie dlatego niskie poziomy są tak powszechne u osób z cukrzycą typu dwa. Ciało żyje w stanie lekkiego, cichego, ale stałego przewlekłego stanu zapalnego, a bez wystarczającej ilości witaminy D ten stan zapalny rozregulowuje odpowiedź na insulinę, tak jakby komórki stały się głuche na hormon. Ekspozycja na słońce, choć wydaje się prosta, jest najbardziej naturalnym i skutecznym sposobem na uzyskanie witaminy D. Ale uwaga! Nie wystarczy wyjść na zewnątrz z twarzą pokrytą filtrem przeciwsłonecznym i w długich ubraniach. Odpowiednia produkcja wymaga co najmniej piętnastu do dwudziestu minut bezpośredniej ekspozycji na słońce, codziennie, bez blokad na skórze, najlepiej między godziną dziesiątą rano a trzecią po południu. Jest to pora, w której promieniowanie U V B jest najbardziej efektywne, właśnie to, którego wielu się najbardziej obawia, ale które jest najbardziej potrzebne do aktywacji tego składnika odżywczego w organizmie. W żywności witamina D występuje w małych ilościach. Jajka, tłuste ryby, takie jak łosoś, makrela i sardynki, wątroba wołowa i tran są dobrymi źródłami. Grzyby wystawione na słońce również zawierają witaminę D dwa, która jest mniej silną formą roślinną, ale wciąż użyteczną. Dla tych, którzy nie spożywają tych pokarmów często lub mieszkają w obszarach o niskim nasłonecznieniu, suplementacja może być konieczna. I tu obowiązuje prawda kliniczna. Tylko badania laboratoryjne mogą wskazać rzeczywistą potrzebę i idealną dawkę dla każdej osoby. Istnieje powszechny błąd, który należy zwalczać. Myślenie, że wszystko jest w porządku, ponieważ poziom mieści się w zakresie referencyjnym badania. Minimalna akceptowana wartość w wynikach jest często niewystarczająca dla osób z insulinoopornością lub zagrożonych cukrzycą. Literatura medyczna już pokazuje, że idealne poziomy dla równowagi metabolicznej wynoszą powyżej czterdziestu, a nawet pięćdziesięciu nanogramów na mililitr, coś, co niewielu osiąga naturalnie. Większość pozostaje między dwudziestoma a trzydziestoma, co jest uważane za niski poziom dla kogoś, kto już zmaga się z chorobą przewlekłą. I tu pojawia się strategiczne pytanie. Czy kiedykolwiek lekarz wyjaśnił Ci bezpośredni związek między witaminą D a kontrolą Twojego cukru we krwi? Jeśli nigdy nie słyszałeś o tym wyraźnie, skomentuj teraz. Nikt mi tego nigdy nie powiedział. Każdy taki komentarz zostanie przeczytany z uwagą. A świadomość, że ta informacja dotarła do kogoś, kto musiał ją usłyszeć, sprawia, że misja tego materiału jest warta zachodu. Skorzystaj i udostępnij go temu członkowi rodziny, który również walczy z poziomem cukru we krwi, nie rozumiejąc dlaczego. Suplementację należy prowadzić ostrożnie, ale bez strachu. Nadmierny strach przed toksycznością oddalił wiele osób od prostego i skutecznego leczenia. Tak, istnieje ryzyko, gdy przyjmuje się nadmierne i długotrwałe dawki bez kontroli, ale ryzyko życia z niedoborem jest znacznie większe i częstsze. Idealnie jest zawsze suplementować pod nadzorem lekarza, dostosowując dawki zgodnie z badaniami. Generalnie najczęściej stosowanymi formami są cholekalcyferol D trzy, dostępny w kroplach lub kapsułkach z dodatkiem lub bez witaminy K dwa, aby poprawić wchłanianie w kościach. Inną rzadko poruszaną kwestią jest to, że wchłanianie witaminy D poprawia się, gdy jest spożywana z pokarmami zawierającymi zdrowe tłuszcze. Oznacza to, że przyjmowanie witaminy na czczo z wodą może nie być tak skuteczne, jak przyjmowanie jej razem z posiłkiem zawierającym oliwę z oliwek, awokado, orzechy lub jajka. Ten mały szczegół może znacznie zwiększyć wskaźnik wchłaniania, co ma ogromne znaczenie w leczeniu pacjenta z insulinoopornością. Kiedy niedobór witaminy D zostaje skorygowany, wpływ pojawia się nie tylko w poziomie cukru we krwi. Sen się poprawia, powraca energia, reakcja na inne metody leczenia staje się bardziej efektywna. Nie jest przesadą stwierdzenie, że ciało zaczyna współpracować. To tak, jakby organizm przestał płynąć pod prąd. W badaniu z udziałem ponad trzech tysięcy osób, osoby z niedoborem, które suplementowały witaminę D, wykazały poprawę insulinooporności i skromne, ale realne zmniejszenie stężenia hemoglobiny glikowanej nawet o zero przecinek trzydzieści dwa procent, ważnego markera długoterminowej kontroli cukrzycy. A jeśli nadal masz wątpliwości co do znaczenia tego składnika odżywczego, wystarczy zauważyć, że w wielu przypadkach plateau w leczeniu, kiedy cukier przestaje reagować na leki, jedyną konieczną zmianą była korekta witaminy D. To jest coś, co widzieliśmy wielokrotnie w gabinecie, u pacjentów, którzy przez długi czas byli sfrustrowani swoim leczeniem, a którzy po prostej korekcie ponownie poczuli postęp. Dlatego rola witaminy D wykracza daleko poza zapobieganie osteoporozie.
Działa ona w centrum metabolizmu i musi być szanowana. Zaniedbanie tego punktu jest jak próba zapalenia żarówki przy zamienionych przewodach. Energia jest, ale nie płynie. Insulina może być nawet produkowana, może być nawet aplikowana, ale bez wystarczającej ilości witaminy D nie działa tak, jak oczekiwano. Rezultatem jest zniechęcenie, frustracja i fałszywe poczucie, że nic nie działa. Naprawienie tej usterki, nawet jeśli wydaje się mała, może całkowicie zmienić kierunek leczenia. A dla tych, którzy są zmęczeni tyloma nieudanymi próbami, to może być początek prawdziwego przełomu. Numer trzy. Magnez. Nierzadko zdarza się, że pacjenci przyjmują leki prawidłowo, przestrzegają ostrożnej diety, a mimo to borykają się z wysokim poziomem cukru we krwi, bezsennością, drażliwością i nocnymi skurczami. Zapytani, odpowiedź jest zawsze ta sama. Robię wszystko dobrze. Ale jest coś, o czym ci pacjenci prawie nigdy nie słyszeli, a co może całkowicie zmienić przebieg leczenia. Brak magnezu, jednego z minerałów, które cukrzyca po cichu kradnie każdego dnia. Ten minerał jest zaangażowany w ponad trzysta niezbędnych funkcji ludzkiego ciała, ale jedna z nich zasługuje na maksymalną uwagę tutaj. Magnez ma kluczowe znaczenie dla wchodzenia glukozy do komórek. Bez niego ciało nawet produkuje insulinę, ale działa ona wolno, osłabiona. Cukier krąży, ale nie wchodzi. A podczas gdy badania pokazują wysoki poziom glukozy, pacjent uważa, że problem tkwi w jedzeniu, podczas gdy często brakuje klucza, który pozwala na prawidłowe wykorzystanie glukozy jako energii. Połowa diabetyków typu dwa może mieć niedobór magnezu, nie wiedząc o tym. Dzieje się tak, ponieważ nadmiar glukozy we krwi zwiększa wydalanie tego minerału z moczem. Oznacza to, że im bardziej niekontrolowana cukrzyca, tym więcej magnezu organizm eliminuje, tworząc błędne koło rozregulowania. To jak próba napełnienia dziurawego wiadra. Może przyjść najlepszy lek, najlepsza dieta, ale bez wystarczającej ilości magnezu wyniki nie pojawiają się tak, jak powinny. I tu pojawia się inne, ale konieczne pytanie. Czy ktoś kiedykolwiek ostrzegł cię, że nerwowość, niepokój lub to uczucie bycia zawsze na granicy mogą być związane z brakiem magnezu, a nie tylko ze stresem? Jeśli to wyjaśnienie nigdy do ciebie nie dotarło, skomentuj poniżej. Teraz rozumiem, co moje ciało próbuje powiedzieć. Kiedy ten komentarz się pojawi, będę wiedział, że informacja dociera do tych, którzy jej naprawdę potrzebują i że od teraz decyzje będą inne. Magnez nie jest jeden. Występuje w różnych formach, z których każda ma określone zastosowanie. Chlorek magnezu, na przykład, jest szybko wchłaniany i dobrze działa na funkcję mięśni. Magnez gimalat i treonian mają głębsze działanie na ośrodkowy układ nerwowy, będąc użytecznymi dla tych, którzy odczuwają zmęczenie psychiczne, trudności z koncentracją lub zmiany nastroju. Magnez glicynian jest wskazany dla tych, którzy cierpią na bezsenność lub drażliwość. Wybór właściwej formy robi ogromną różnicę, ale prawie nikt nie jest instruowany na tym poziomie szczegółowości. W diecie dobre źródła magnezu są często pomijane z czystej niewiedzy. Szpinak, jarmuż, boćwina i rukola to ciemnozielone warzywa niezwykle bogate w ten składnik odżywczy. Awokado, banany, pestki dyni, orzechy brazylijskie, migdały i czyste kakao to również doskonałe źródła. Ale uwaga! Trzeba spożywać te pokarmy często i w jak najmniej przetworzonej formie. Jeden orzech brazylijski dziennie może wydawać się mały, ale wystarczy, aby dostarczyć znaczną dawkę magnezu i innych składników odżywczych. Częstym błędem, i tu warto wyraźnie ostrzec, jest strach przed spożywaniem orzechów lub awokado z powodu przekonania, że tuczą lub przeszkadzają w cukrzycy. To przestarzałe przekonanie. Cukrzycy przeszkadzają ultraprzetworzone pokarmy, pełne ukrytego cukru, a niedobry tłuszcz obecny w orzechach. Awokado, na przykład, pomaga zmniejszyć insulinooporność, poprawia sytość i sprzyja zdrowiu sercowo-naczyniowemu. Jest sojusznikiem, a nie wrogiem. Jedzenie z umiarem, bez przesady, jest sekretem. Najlepsza pora na spożycie magnezu, czy to w postaci jedzenia, czy suplementu, będzie zależeć od celu. Dla tych, którzy szukają lepszej kontroli poziomu cukru we krwi, może być stosowany razem z głównymi posiłkami. Dla tych, którzy odczuwają skurcze w nocy lub mają niespokojny sen, przyjęcie go późnym popołudniem lub przed snem może znacznie poprawić jakość snu i rozluźnienie mięśni. Każdy szczegół ma znaczenie, zwłaszcza w ciele, które jest już w stanie braku równowagi. Badanie kliniczne opublikowane w wysoko cenionych czasopismach naukowych wykazało, że suplementacja magnezem u osób z niedoborem może obniżyć poziom glukozy na czczo nawet o osiemnaście procent. To nie zastępuje konwencjonalnego leczenia, ale wzmacnia to, co najnowocześniejsza medycyna już zrozumiała. Bez solidnej bazy żywieniowej żaden lek nie osiągnie swojego maksymalnego efektu. Pacjent, który prawidłowo ożywia ciało, lepiej reaguje na każdą interwencję. Odwrotność jest również prawdziwa. Niedożywione ciało opiera się samemu leczeniu. A dla tych, którzy boją się przyjmować magnez z powodu źle opowiedzianych historii o skutkach ubocznych, oto praktyczne wyjaśnienie. Gdy jest stosowany prawidłowo, w odpowiednich dawkach i pod nadzorem lekarza, magnez jest jednym z najbezpieczniejszych suplementów we współczesnej medycynie. Jedyną ważną ostrożnością jest unikanie nadmiernego stosowania u osób z ciężką niewydolnością nerek. Poza tym, jego korzyści są znacznie większe niż ryzyko. To jak zainstalowanie brakującej części, aby maszyna znów zaczęła działać. Niedobór magnezu jest również związany ze zjawiskiem, które dotyka miliony osób z cukrzycą. Stałe uczucie zmęczenia, nawet po całych nocach snu. Dzieje się tak, ponieważ bez wystarczającej ilości magnezu mitochondria, elektrownie komórek, nie mogą w pełni funkcjonować. Rezultatem jest zmęczone ciało, powolne psychicznie, reaktywne emocjonalnie.
Nie wystarczy tylko odpoczywać. Trzeba naprawić metabolizm za pomocą odpowiednich składników odżywczych. Na koniec ważne jest, aby powiedzieć to, czego wielu unika. Cukrzycy typu dwa nie leczy się tylko lekami, ale głęboką wiedzą o tym, czego ciało naprawdę potrzebuje. Ignorowanie magnezu jest jak zapomnienie o zatankowaniu samochodu podczas dyskusji o tym, którą drogę wybrać. Cel może być nawet właściwy, ale bez paliwa nigdy nie zostanie osiągnięty. Naprawienie tej usterki zmienia rytm odpowiedzi na leczenie, poprawia jakość życia i przywraca pacjentowi kontrolę, którą myślał, że stracił. Kto zrozumiał to wideo do tej pory, zrozumiał więcej niż wielu otrzymuje przez lata leczenia. Jeśli ta wiadomość cię dotknęła, udostępnij ją komuś, kogo kochasz. Niedobór jednego składnika odżywczego może wydawać się mały, ale jego wpływ na ciało przez lata jest druzgocący. Cukrzycę pokonuje nie ten, kto bierze więcej leków, ale ten, kto głęboko rozumie swoje ciało i działa z odwagą. Teraz skomentuj poniżej. Zobowiązuję się do dbania o moje zdrowie. To zdanie nie jest dla mnie. Jest dla ciebie. A kiedy piszesz, coś się zmienia. Ponieważ słowa mają moc. A zobowiązanie zaczyna się od cichej, ale stanowczej decyzji. To było wideo na dziś. A jeśli dotarłeś do tego momentu, gratuluję. Pokazałeś, że należysz do tych, którzy nie zgadzają się już żyć w niewiedzy. Do tych, którzy dążą nie tylko do życia, ale do życia samodzielnością, jasnością i prawdą. Podróż się tu nie kończy. Ale teraz może, wreszcie, zacząć się we właściwy sposób.